Witajcie serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym odcinku z Cywilizacji 5. Ja jestem Sztyx, a ze mną jest oczywiście Lutel.
Dzień dobry. To właśnie ja. Nie wiem, czemu tak dziwnie mówię.
<laughs> To jest Lutel, który dostaje wpierdol od Inków.
Jeszcze nie dostaję.
Jeszcze.
Druga jednostka pikinierów się pojawiła, to ja może jednak dostanę.
A, no właśnie, to właśnie zaraz dostanie. No i dobrze w sumie.
Co znaczy dobrze?
<laughs> Nie, no nie życzę ci źle, aczkolwiek masz trochę za dużo punktów, no. <laughs> Twój orzełek jest za wysoko w stosunku do mojego orzełka.
Ja muszę sprawdzić w ogóle, co ta Hiszpania kombinuje. O, mają pikinierów, no dobrze, ale po co ta wojna, Izabelo?
Tak, bo to...
Ja nie chcę się z tobą bić, to mi nie jest do niczego potrzebne. Ja tam lubię się rozwijać, ja nie walczyć nie muszę, jak nie potrzebuję. Czemu ty chcesz się ze mną bić, droga Izabelo?
No bo ona musi się bić.
Ale kto jej każe?
Może mama.
<laughs> Dobra, zabiję tych pikinierów? Nie zabiłem, oczywiście, bo po co, prawda? A tutaj postawmy sobie spichlerz. Gdzie ja mam? Nic tu tymi kusznikami nie zrobię. Mogę dupę ruszyć. Nie, czekajcie tam w tym mieście. Ach, a ty się jeszcze będziesz z kimś bił, czy już twoje podboje się zakończyły?
Moje?
No.
U mnie stoi bardzo ładna armia na granicy polsko-inkowskiej? Nie wiem. <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć, jak to się odmienia. Na granicy między Polską a Inkami. O. Pięknie wybrnąłem.
Mhm.
No więc tak, jest wojna. Zaraz Cusco chce zdobyć stolicę Inków i później Persepolis, później Wiedeń i koniec.
I tyle. I po wielkiej bitwie.
I po wielkiej bitwie, tak. Jak się rozpędzę, to ciężko mnie będzie zatrzymać. Dobrze, tak więc czekam teraz, aż pozwolisz mi kliknąć. <laughs> Pozwolisz mi zacząć tę wojnę.
Czekaj, bo muszę tutaj z misjonarzami się troszkę porozprawiać i tam powysyłać, gdzie trzeba, bo widzę, że ci Inkowie chcą bardzo, żeby moje miasta miały ich wiarę, a ja niekoniecznie bym tego chciał. Już, proszę.
A Inkowie co mają? Katolicyzm.
I co? Wróg się zbliża, no i znowu te głupie, głupie pipy.
A jak to są męskie pipy?
O, i znowu wielki prorok. Dobrze, dobrze. Dzień dobry, wielki proroku. W sumie to natychmiastowe leczenie mogłoby się przydać. Jezus, no z kim my gramy? To jest imperator. Czemu Inkowie mają wojowników? Co to ma być? Ja się pytam.
No to chyba u ciebie.
<laughs> A co, u ciebie mają coś lepszego?
No.
No niby co, niby co.
No chociażby ciężko zbrojnych.
Mhm.
Więc to... Wbiłem się.
Gdzie się wbiłeś? A, Sztyx, dobra, widzę. To dobrze, że się bijesz, może on się wycofa, chociaż no krzywdy mi nie zrobi mi, ale lepiej jakby sobie poszedł.
Co ty robisz? O nie, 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 nie. No, co tu się zrobiło? Popsuło się coś.
No jest, widzisz, nie umiesz grać i tam od razu popsuło.
Psujesz grę!
Po prostu grać nie umiesz.
Umiem.
Nie umiesz.
Umiem.
A, karawansier, aha, to lądowe tylko. No to nie. Ja chcę statek towarowy. Albo... A czekajcie, ja w ogóle gdzieś wysłałem kiedyś tam statek mój, Galeas. I gdzie ten Galeas mój poszedł? Gdzieś widział mój Galeas?
Nie wiem.
Właśnie, halo. Przecież miałem Galeas.
Zgłoś na policję, że ci galeas ukradli.
<laughs> Galeas mi ukradli, no to robię jeszcze jeden, nie wiem gdzie on jest.
<laughs>
Halo, gdzie jest mój Galeas? To był. Na 100% był, zabili mi go czy co?
No mogło tak się zdarzyć, bo barbarzyńcy też pływają po morzach. To wiesz. Oni są wszędzie.
A może ja zamiast ten autoeksploracja kliknąłem usuń, ale to chyba potwierdzić <laughs> trzeba.
<laughs> O Jezu. Jezu, patrzcie, tak zrobiłeś. Brawo.
Nie wiem, no może tak zrobiłem. Może tak, a może nie. W końcu moi robotnicy mogą poprawiać, znaczy naprawiać jakieś tam popsute tereny.
Co te twoje tury są takie długie, no?
No przepraszam, bo zaczynam myśleć, a jak ja myślę, to są, wiesz, problemy narodowe.
A, no tak. Lepiej nie myśleć. Wniosek taki z tego.
No, w pewnym sensie lepiej jak mi się nie... Tu jest! Znalazłem go!
O!
Znalazłem!
<laughs> Gdzie uciekł?
A, już się nie może automatycznie eksplorować, bo już nie ma co eksplorować. No, na co mi ten drugi? To nie, to ja nie chcę tego drugiego. Halo. Wstecz, halo, jak się usuwa z kolejki? Nie, halo. Nie chcę tego galeasa.
A korzystasz z tej kolejki?
Co?
Znaczy kolejkujesz sobie budynki?
Nie, nie kolejkuję, ale chciałbym usunąć. Jak mogę coś usunąć z kolejki?
Wybierz coś innego na przykład.
To się nie zakolejkuje wtedy?
Nie, bo byś musiał kontrol chyba przytrzymać.
A, widzisz. To tak, to ja bym chciał statek towarowy. O, dobrze, dobrze. Chyba się udało. Nie, no dalej się galeas robi.
To dobrze.
Halo, ja nie chcę, żeby tu był galeas. Zmień produkcję. Statek to... A nie, dobra, czekajcie. Dobra, to jest statek towarowy. Dobra, nieważne, nieważne, cicho, nikt nic nie widział.
<laughs> Okej, okej.
Nikt nic nie słyszał, tak, jest dobrze, nie wiem.
Nie, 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 nie. To się nie nagrywa. Kompletnie.
Galeasie, to ty tam czuwaj, jak ty nie masz co robić. No.
Kurde, ale ten Pasza Szutek ma tutaj mnóstwo jednostek. O, właśnie straciłem. <laughs> Właśnie straciłem ciężko zbrojnych. Nie.
Kamienie szlachetne. Ktoś ma kamienie szlachetne? O, a ja cię ogólnie już widzę. Teraz dopiero odkryłem.
Widzisz mnie?
Mogę z tobą handlować.
O. A ja cię widzę?
To jak my to zrobiliśmy?
Ja też cię widzę.
Jak my to zrobiliśmy?
Właśnie nie wiem, kiedy myśmy się odkryli. Nie ogarnąłem tego momentu.
Masz coś fajnego? Co byś chciał ode mnie? Ja ci mogę trufle dać. Chcesz trufle?
Nie wiem.
Nie odzywam się do ciebie.
<laughs>
Jak można nie chcieć trufli? No, każdy by chciał trufle.
Ale ja lubię tylko takie z Biedronki. <laughs> Najlepsze.
Albo nie, dobra, ty, Galeasie, chodź tu.
Kurde, nie mam co z tym zrobić.
Gdzie ty, Galeasie, ciśniesz? Czemu tamtędy? Gdzie ten Galeas poszedł?
Dobra. Uch, uch. Okej. Rekrut Krystyna. Też masz Krystynę?
Nie, nie mam Krystyny. Co to za Krystyna?
Mój szpieg.
Ach, ja miałem, no ja nie mam szpiega, bo mi został zamordowany. Śmierć w akcji.
O.
Johanna. Johanna. Śmierć w akcji. No, niestety.
Zdarza się.
Można i tak. Wy możecie się ulepszyć. Dobrze, pięknie. Jednostka bez rozkazu. Wy, nie wiem, no czuwajcie. I następna tura. Proszę, tam bij się, Sztyx się bij.
Już, już.
Śmiało.
Już. Powoli. Nie za szybko. <clears throat> Bo ten... O no, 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 wiedziałem, no. No, no.
Co się stało?
No już ma arkebuzerów.
No to GG, tak. Dziękujemy za wspólne tutaj nagrywanie, tak.
Jeszcze nie.
Żegnamy się.
Jeszcze nie.
O no, zobaczymy, czy jeszcze nie.
Nie rzucim ziemi.
O Jezu, jeszcze mogę... A, ja już mam arkebuzerów, no tak, dobrze, Lutelu, cieszę się, że ogarniasz. Wy idźcie tutaj, nie wiem, no halo, tu. Tu można przejść jakoś, później sprawdzicie to. Teraz mam to w głowie.
<laughs> Sorry. A ja dobre będę miał za chwilę arkebuzerów, no. Smutna sprawa.
No, bardzo smutno. Czy tutaj coś?
Ale się nie poddam. Zajmę ten zamek, choćbym... Ale nie wiem, w sumie musimy pohandlować, bo musimy się jakoś wymienić czymś. Nie wiem czym.
No ja chciałem ci trufle dać, a ty pogardziłeś nimi, więc no sorry.
Wzgardzę. <laughs> Nie, nie, coś ci dam, tylko ja chyba nic nie mam, bo ja wszystko przehandlowałem już.
O, ale się wpierdoliłem.
Co się stało?
Uciekać, uciekamy stąd. Madryt znalazłem i tam jest miliard jednostek, miliard wszystkiego. I ja się z tym Madrytem nie chcę bić. Mi to nie jest do niczego potrzebna ta wojna z Izabelą. Nie wiem, czemu ona chce się bić. Ja jestem miły i przyjazny, a oni wszyscy chcą ze mną tutaj się bić. Nie wiadomo czemu.
Bo wiesz, ma miliard jednostek. Więc może.
Co to znaczy, że może?
<laughs> No bo może, no. Ops, ale fajnie, tracę armię. Tak jest.
Super. Sztyx wchodzi w renesans. Hiszpanii udało się wykraść technologię.
Lepiej późno niż wcale.
Ciągle mnie okradają.
Głupi Inek mnie... O Jezus, Brukselo, czemu ty tam masz w ogóle jednostki wroga? Proszę mi to zabić. Nie, no wy tutaj czuwajcie dalej. Wy jak już tutaj naprawiliście wszystko, to...
Ha, też mam arkebuzerów w Cycu 1.
Brawo. No to wy idźcie, nie wiem na co. Tutaj, do góry. Sztyx, polska jednostka zwiadowców. Twoi zwiadowcy mnie odkryli.
O, jak miło.
Ano. Dobra. Ej, Jezus, co ja robię? Nie!
Co?
O Jezus, czemu mi nikt nie powiedział? Czemu mi nikt nie powiedział, że jednostki, jak przejmę komuś misjonarzy, to ci misjonarze nawracają na religię. <laughs> Na inną religię.
O, o.
Jaki katolicyzm? To lewactwo miało być, a nie katolicyzm. Boże, czemu mi nikt nie powiedział?
<laughs> Ach, taka niespodzianka.
Czemu mi nikt nie powiedział?
Ojejku.
Jak tak można w ogóle? Wy możecie iść dalej? Możecie. Dobrze, idźcie. O, odkryto cud natury. Cerro de Potosi. I co, nic to nie daje?
Miałem sprawdzić, czy możemy coś
Co, chcesz handlować?
pohandlować.
No to
Tak, ale nie mamy z czym handlować, bo ja nie mam ci co ci dać.
handluj z tym.
<clears throat> Wszystko już oddaję innym, lepszym od ciebie.
Co to znaczy lepszym?
Fajniejszym.
A co tu się dzieje? Florencja i Izabela prowadzą wojnę. Aha, Florencja mnie lubi. Dobra, Florencja mnie lubi. Ur mnie lubi. Bruksela coś tam chce. Kapsztad mnie lubi. Kapsztad to w ogóle mnie kocha. Jerozolima powoli mnie przestaje lubić. Ale żem zwalił z tymi... O, mam rekruta Arnolda.
<laughs> Arnolda?
<laughs>
O, to rozpierdoliłeś w tym momencie system.
Panie Arnold, pan pójdzie bronić Wiedeń, bo mi ciągle coś kradną. Ja już nie sądzę, że ja mogę coś ukraść komukolwiek.
<laughs> Rekruta.
No i dalej ci misjonarze. Kto zaprasza tych misjonarzy na moje tereny? No ja się pytam. Proszę tutaj...
Ja nie.
A nie, tutaj jest dobrze. No ale dobra, szerz wiarę.
A nadal masz wojnę z tymi Inkami?
No cały czas, chociaż nikt mnie nie atakuje już.
No bo oni się tu bronią.
O, czekajcie, tutaj mamy...
Tak się martwię, że w tym momencie tak wyleci mi w następnej turze taki 10 jednostek.
Aj. Takie W ci wyleci, okej.
Takie no, tam wiecie, fala, tsunami.
Dobra, tutaj chyba nie przejdę, cholera. Ten Madryt w takim śmiesznym miejscu jest. Co wy tu macie? Miedź. Miedź i tyle. A, tutaj jesteście też. Okej. Dobrze wiedzieć, czyli Inkowie gdzieś tutaj chyba będą u góry, jak mi się wydaje.
Tak, tam są. No ja już cię widzę. Jak masz pasagardy, to Cusco jest na północny wschód.
Od Pasagardy.
Tu mogę sobie plus 6 do wiary dać. Chcę? No dobra. Już buduj to. Będzie śmiesznie. Wy tam czuwać, żeby tu nikt nie przeszedł. Wy też czuwać. Dobra, następna tura. No i dalej nie rozumiem, po co Izabela mi wypowiedziała tę wojnę, ale okej. Koniec daniny od Dariusza. A szkoda. Ale hajsy jeszcze rosną.
No czemu mi tu tak biednie to wszystko wychodzi?
Co ci biednie wychodzi?
Ta wojna mi taka biedna. Miała być taka fajna, a wyszła taka biedna.
O. A coś tam zdobywasz, nie zdobywasz, tak walczysz, żeby walczyć.
Wiesz co, na razie jest takie mech.
Takie nic.
Takie walczę, ale mógłbym nie walczyć.
Walczysz nie wiadomo po co.
<laughs> Nie, no wiem po co walczyć, tylko niestety ma za mocną obronę na razie. Ale to jest kwestia czasu. Powolutku, na spokojnie.
No co jest Galeas? Ty miałeś tutaj cisnąć Galeas. A wy...
Jeżeli to była większość jego jednostek, to jestem w dobrym miejscu. Nie, cały czas mnie straszy mój fajny doradca, że pokój, pokój, szybko pokój z Inkami, bo nas zmiotą z powierzchni ziemi, szybko, bo zakończą istnienie naszej cywilizacji. Ja się nie boję.
Odkryto danie dla Ur. O, i Ur mnie już też kocha. Wiedeń uwielbia króla, zajebiście. Utworzono połączenie miast, super. Teraz twoja kolej, by złożyć propozycję na pierwszy zjazd w Wiedniu.
A kto złożył?
O!
Ty złożył. Ty, ojej!
O, ja po prostu totalnie nie ogarniam, nie potrafię grać, <laughs> a mi wszystko zajebiście wychodzi.
Odkryłeś prasę drukarską? <laughs> Nie wiem, co robię, ale... <laughs>
No i tak się właśnie nagrywa na YouTube.
No co to jest?
Widzicie, nie trzeba się znać. Kliknij, aby zaproponować, co my tutaj chcemy zaproponować. Hej, halo. Halo, ja chcę proponować. Fundusz na naukę. Nie. Mecenat sztuki. Religia światowa? Nie. Co my chcemy? Miejsca dziedzictwa naturalnego? Nie. Aha. O! Miejsca dziedzictwa kulturowego. Ja chcę takie coś. Złóż propozycję, tak. Bo mogę i dlatego chcę. No i gdzie ci Inkowie są? Halo, ja szukam. Czuwać, proszę.
Oni są na pewno daleko, daleko. Zostaw ich. Oni są moi. Ja ich zjem.
Nie. Tutaj jest już tylko... Czyżby Izabela miała tylko Madryt? Niemożliwe. Nie, no tutaj pewnie coś ma. Mam nadzieję, że tam coś jest.
Nie no, Izabela słabo wygląda z punktami.
A ci zwiadowcy twoi, co tutaj będą tak stać, ci zwiadowcy u mnie?
Nie wiem, mają auto eksplorację, więc liczę na to, że się ogarną.
<laughs>
Chociaż nie wygląda, jakby się mieli.
Nie licz na to.
No właśnie tak nie wygląda, jakby się mieli ogarnąć. O jest, zaczynam atakować Cusco. Puf, puf.
Duńska jednostka czego? Triemy?
Czym wy się bijecie? Czemu mój galeas jest ranny? Kto się bije z galeasem? Nie widzę nikogo. Whatever. Robotnicy, wy nie macie co robić, prawda? O, tutaj. Tu są pastwiska. <laughs>
Ci pikinierowie tutaj u Cusco są bardzo niebezpieczni.
Uciekam stąd.
Oglądałeś nowe szaty króla, taką bajuchę?
Coś kojarzę, ale nie wiem, że jak mi trochę więcej powiesz, to sobie przypomnę.
No, że był właśnie król Inków i że zamienił się w lamę.
Coś kojarzę, coś kojarzę.
Tak? Fajna, fajna bajucha. Polecam.
Dobrze wiedzieć.
<laughs> Nie, tak mi się skojarzyło, bo on też miał właśnie Cusco. A ja, że ja podbijam Cusco, to tak kojarzyło. Fajnie, nie?
No,
<laughs>
no, fajnie, fajnie.
Świetnie.
Zajebiście po prostu.
No. O, pierwszy raz jakiś fajny, wielki człowiek. No jak ja się cieszę, że cię mam. Już dawno powinieneś do mnie przyjść. Ale ten znowu jakieś cuda chujowe buduje.
Kto?
No taki jeden.
Że niby ja.
No, <laughs> że niby ty.
Ja chujowe.
No, niezbyt.
Ja chujowe.
No, niezbyt.
Co to znaczy, że chujowe? Przepraszam bardzo.
No, ale co to jest ten zamek? Co to jest w ogóle? Co to w ogóle ma za znaczenie? Co to?
Nie wiem.
No właśnie. No to...
Skąd? O Jezu, ci Inkowie mają tutaj jakieś miasto. Rycerze, idźcie zobaczyć, co tam u Inków, bo widzę, że ta Izabela naprawdę zaatakowała mnie tylko po to, żeby...
Możemy zrobić taki rozbiór Azteków. Ty weź dół, ja wezmę górę i...
Są Inkowie.
No, Inków, Jezus, sorry.
<laughs>
<laughs> No. I to z Ameryki, i to z Ameryki.
A nie, wy, dobra, możemy się wycofać, bo tutaj chyba Hiszpania nie chce nas atakować. Ja robię trebusze, więc w sumie chyba pójdę sobie na tych Inków. Ale to miasto, co to miasto to może mieć? To jest jakaś kupa totalna na pewno. Sama kupa. Wróg się zbliża.
No ja nie wiem, czy taka kupa.
Gdzie jest wróg? Wypieprzeć mi stąd. Awans, tak, poproszę awans. Robimy jeszcze raz trebusze. Wy trebusze jechać. Tam, brawo. Do widzenia. Uuu, barbarzyńcy, nie fajnie. Wy tu proszę jechać. Dacie radę? Nie dacie rady, no co za głupi galeas. To weź ty galeasie się wracaj do miasta mojego, bo ty nic nie potrafisz. Oszukał mnie ten galeas.
<clears throat> Oszukał cię?
Tak, oszukał mnie.
Aha, to oszukista.
No straszne, żebyś wiedział.
Czekajcie, jak tutaj się przechodzi? Halo. Są same góry. Jak ja mam tu przejść?
Naokoło, albo rzeką, nie rzeką, tylko przez wodę.
Przez Brukselę pewnie.
Jezus, twój Wiedeń ma 20.
Tak.
A, mój 17, moja Warszawa 17. To jeszcze nie tak źle. Nie jestem aż tak z tyłu.
No nie, moje inne miasta mają mało.
Tutaj jest parę cudów.
Ja jestem, wiesz, tam byle jakim graczem, nie potrafię grać i w ogóle.
I w ogóle.
I w ogóle. Ruch się zbliża, nie. Dobra, co my tu możemy zbudować? Zbudujmy może akwedukty.
No, to propsuję. Akwedukty są dobre.
Jezus, moi pikinierowie, uciekajcie! Dacie radę uciec, wierzę w was. Wy tutaj stajecie i czuwacie, wy idziecie tam. Proszę budować pastwiska.
Co by tu... Atakować czy nie atakować? O, to jest pytanie.
Lepiej nie.
Lepiej tak. Damy radę. <clears throat> Cusco już ma żółte życie. Zaraz go nie będzie.
Dlaczego głupia Bruksela ustawiła jednostki w jedynym miejscu, przez które można przejść? Będę musiał przez morze się przedostać do tych głupich Inków. Ja chcę po prostu zobaczyć, co wy macie za miasto.
Ale Cusco ja rezerwuję, więc od Cusco proszę się...
Nawet nie wiem, co to jest za miasto, tylko widzę, że jakieś jest, ale nie widzę, co to za miasto.
Aha, dobra. No ale i tak uprzedzam, że zarezerwowane już tam...
Dobrze, dobrze, możesz sobie rezerwować.
Nie wolno.
Mi to tam nie przeszkadza bynajmniej.
Dobrze. Już za dużo jednostek straciłem pod tym Cusco.
Już mnie Bruksela teraz nie lubi, bo oczywiście moje jednostki są na jej terenach, no ale trzeba jakoś przejść Brukselu, no. Ble, ble, ble. O, widzę, teraz dopiero ogarnąłem, że widzę Warszawę. Czyli to jest, no tak jak myślałem, to jesteś całkiem, całkiem w rogu.
No.
A, Cusco tu jest, dobra, Cusco tu jest, okej, już ogarniam powoli. Już powoli ogarniam, spokojnie, Lutel już ogarnia, tak, Lutel już ogarnia.
<clears throat> Najwyższy czas. <laughs> Szósty odcinek, a Lutel zaczyna ogarniać.
Jezus, ja jestem najlepszy, nie, jak to możliwe w ogóle, dlaczego?
To jest tempo
Dlaczego ja jestem najlepszy?
Oddaję ci fory, no. <laughs>
<laughs> Takie śmieszne, naprawdę.
Ale prawdziwe.
Uważaj, bo uwierzę. Galeasie, no wracaj do mojego miasta.
Nie no, miałeś lepszą pozycję startową.
No nie wiem.
<laughs> Nie no. Ale spokojnie, ja się jeszcze odbiję. Od dna.
No. Nie powiedziałbym.
No to zobaczymy za chwilę.
Robotnicy, wy tutaj proszę plantację robić.
Nie widzę na przykład jeszcze Izabeli. A nie, widzę jej Madryt, tylko tak delikatnie. To jest jedyne miasto, jakie ona ma?
Możliwe.
Aha.
Chyba że ma coś całkiem na dole. Ale wydaje mi się, że ma tylko Madryt.
No niezbyt bogato ta Izabela wygląda.
No, ale i tak jest lepsza niż ten cały Duńczyk.
No tak, no bo Duńczyk stracił stolicę. <laughs> Nie ma co dziwić.
Och.
Biegiem.
No jak? Mam szpiega w moim mieście i co? I tak kradną z tego. Ja to słaby szpieg. Słaby ten szpieg.
Arnold?
No.
I Arnold się tak daje?
No niestety.
Co za...
Słabeusz.
No, beznadziejnie. O, świetnie, mam kumpla Panamę, no wreszcie. Jak mi miło. Dziękuję ci, Panamo, że mnie lubisz. Dawno powinnaś mnie lubić.
Hong Lou Meng. Sen czerwonego pawilonu. Okej.
Co to?
Nie wiem. Czy chcemy złotą erę rozpocząć?
Z ludzi nie warto, bo potem jej skraca się, o, skraca się złota era potem. Czasem. Im częściej bierzesz z ludzi, ale jeden raz warto, jak nie masz co zrobić.
No nie, no dobra, to może zostawię go tutaj. A ty, karawano, co ty byś chciała? Idź do Kapsztadu. <clears throat>
Kusko będzie moje, Kusko będzie moje.
Ja nie wiem, jak się zabrać za to miasto tutaj, bo jest całe otoczone górami. I głupia Bruksela tak staje tymi jednostkami, że dupa jest totalna.
No to przesrane.
O Jezus, co oni tu mają? Dobre misjonarze. Ach. No nic, trzeba będzie jakoś inaczej pójść chyba. Muszę wyjść z tych terenów. Bruksela zaraz się popłacze.
A Bruksela była twoim sojusznikiem? Chyba tak, tak? Nie.
Nie, nie. Nie, ale no, powoli staje się moim wrogiem, bo moje jednostki są na jej terenie.
<laughs> No tak.
Ej, to w sumie mogę cię, Brukselo, kupić i po sprawie będzie. A no tak, ja muszę być sojusznikiem. Już zapomniałem o najważniejszej kwestii.
<laughs>
Najważniejsza kwestia została pominięta, prawda?
I to tak trochę długo musisz być tym sojusznikiem.
Tak troszkę. Są w sumie futra, no teoretycznie mógłbym Jerozolimę. Jakoś ten Kapsztad. Polubiłem ten Kapsztad, nie chcę go przejmować.
Człowiek się przyzwyczai, nie?
On jest... Tak. Może tę Jerozolimę zajmę sobie.
Faktycznie.
Będę miał jeszcze więcej trufli.
No i co ci to da? Na handel chyba. Tak, coś.
Ale nikt nie chce ze mną handlować, to jest ten problem, no.
No ja bym pohandlował, ale nie mam ci co dać. No jakby, chyba, że chcesz mi dać taką fajną daninę. No.
No, możesz dać mi złoto.
<laughs> Przyjmę. Nie. To za bardzo jest mi potrzebne.
Czekaj, może Harald się na coś zgodzi, tylko Harald jest smutny, nic nie ma.
Nie no, Harald jest ściśnięty.
Patrz, masz trufle. Ej, on mi da... O, chce... O, dobra, Haraldzie, super.
Dobrze, zaraz go zaatakuję.
Harald hajsy mi da za trufle, super. Dzięki, Harald, nara. O, Sztyx, nie, Dariusz. Może Dariusz coś ciekawego mi da. Ale już nie mam co dawać w sumie. Kraby mam tylko jedne. No widzicie, więc trufle się przydadzą. To ja sobie Jerozolimę, małżeństwo dyplomatyczne. Otrzymywane w wyniku przyjaźni z nim premie i delegaci na Kongres Światowy znikną. A tam. A ja mogę przyłączyć to miasto. O, myślałem, że mogę tylko miasto marionetkowe stworzyć, a mogę przyłączyć Jerozolimę.
Nie no, kupujesz. Po prostu, miasto jest twoje.
Ale myślałem, że będzie marionetkowe po prostu, ale dobra, no to przyłączamy.
A nie, nie, to tak nie działa.
A, przyłącz miasto. Jej, mam Jerozolimę i wszystkie jednostki są moje. Jok jest.
O. <laughs> No widzę, widzę właśnie.
Jestem teraz, zobacz, jak wystrzeliłem w górę. Nie wiem, ile miałem. Nie wiem, ile miałem. Czekaj. Przystojny książę z Austrii ożenił się ze szlachcianką z Jerozolimy. Dzięki dyplomatycznemu połączeniu przez małżeństwo Jerozolima staje się na stałe częścią Austrii.
O.
A przepraszam, ja myślałem, że jestem Marią Teresą, jestem kobietą, a nie przystojnym księciem.
No to może twój syn jest przystojnym księciem.
<laughs> Może być. Dobra, ja tutaj sobie zapalę światło, bo się robi ciemno, a my, myślę, zakończymy już nagrywanie tego odcinka.
O tak.
To był chyba odcinek numer 6, już ja troszkę pogubiłem.
Chyba tak, nie wiem. <laughs> To, ale szósty to chyba będzie tak, no.
Chyba możliwe, że tak. Tak więc, no cóż, dziękujemy Wam za oglądanie i do usłyszenia.
Na razie.